Tych naszych staropolskich. To właśnie obyczaje i tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie stanowią to najważniejsze, bezcenne dziedzictwo, które pozwala nam mówić o tym, że jesteśmy kociewiakami, że jesteśmy tutaj na Kociewiu. Powiatowy i gminny przegląd Boże Narodzenie na Kociewiu jest zatem taką wspaniałą okazją. Patronat honorowy nad imprezą objęli burmistrz miasta i gminy Gniew, pani Maria Taraszkiewicz-Burzyńska, starosta tczewski, pan doktor inżynier Józef Puczyński oraz proboszcz parafii Świętego Mikołaja, ksiądz kanonik Zbigniew Rukowski. Proszę teraz honorowych patronów oraz ich przedstawicieli o zabranie głosu i oficjalne rozpoczęcie przeglądu Boże Narodzenie na Kociewiu.
Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że kolejny, kolejny no, festiwal poświęcony tradycji Bożego Narodzenia na Kociewiu może się odbywać w Gniewie, w tym pięknym, magicznym miejscu, na zamku, który jak feniks z popiołu się odradza. Proszę Państwa, tradycje rodzinne, tradycje świąt są bardzo dla nas wszystkich ważne. Każdy
Ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że mogę być na kolejnym przeglądzie tutaj z Państwem. A do Pana Prezesa chciałem... E, chciałbym również złożyć Państwu z okazji zbliżających się świąt wszystkiego najlepszego od Pana starosty Józefa, bo jakby ten zespół zmienił nazwę. Jesteście nasze dziewuchy, nie Piotrowe. Wszystkiego dobrego.
Dziewuchy, psiotrowe, psiotrowe dziewuchy. Ja zawsze się śmieję, że to też moje dziewuchy, bo znamy się już od dawna, przyjaźnimy się z Morzeszczynem, ale one mówią, że jednak wolą mnie w zbroi rycerskiej. <laughs> Bardziej niedostępny jest wtedy. <laughs> Dobrze, także zapraszamy panią dyrektor, honorowych gości do odwiedzenia stołów. Komisję jeszcze chwileczkę, żeby już zebrała się tu.
Matka nas wszystkich kolebała, pokłon Masia w pas, Tobie Polsko chwała. Dziękujemy bardzo. A teraz zaprezentujemy Państwu y, kolendy po kociewsku. Przy krainie.
Pierogi z kapustą i ze grzybami. Ze słodkością mamy kół smakiem i dwanaście psiarników. Patrzta, patrzta, psiersza gwiazdka, która bierzmy się gładko za opłatek, a mały Jezusik niech nam błogim błogosławi przez cały rok. A zaraz zobaczę, czy dostanie podarki, czy ja do Ruska i upsidy. Zapraszamy Państwa do stoła i życzymy smacznego.
Pan Dominik Diller, szef restauracji hotelu na Wzgórzu, zaczyna od pierogów. Tak, za chwilę zobaczymy, jaki efekt smakowy. Poprosimy o wrażenia. Jak ciasto, nie za twarde? Bardzo miękkie, tak? Myślę, że ta również, proszę Państwa, zasmażka kusi, zasmażka bardzo, bardzo kusi. A zasmażka wykonana jest oczywiście z, chyba z boczku, cebuli i smalcu, tak? Kto robił pierogi i zasmażkę? Tak? Zuzia, jak tam?
Pyszne pierogi?
Pyszne pierogi, tak, bardzo ładnie. A. Tutaj widzę, że szefowie kuchni dzielą się makowcem. O, i pani Krystyna Gierszewska również. Za chwilę tutaj poprosimy pana Mariusza o wrażenia, jeżeli chodzi o
Starą, dawną kociewską z piękną dekoracją. Natomiast jeżeli chodzi o potrawy, to tutaj najbardziej smakował nam makowiec. Makowiec.
Makowiec warto lizać, makowiec był wilgotny, zawierał y, walory smakowe, ale i też wyglądał tak jak, tak jak kiedyś nasze mamy, czyli dużo maku wilgotnego i bardzo smacznego, aromatycznego. Na stanowisku
Babcie czy prababcia, ale wszystkie potrawy były, moi drodzy, przede wszystkim smaczne, były dobre i co najważniejsze, że w tych potrawach było, można było wyczuć pasję i zaangażowanie, waszą ciężką pracę i trud. Doskonale teraz już wiecie, co wasze mamy czy babcie czują, jak siedzą godzinami, wieczorami i kleją te pierogi, tak? Tak jak ja kiedyś z mamą siedziałem i ucierałem ten mak w kutrze, a nie wziąłem z puszki, tak jak dzisiaj, no nie? Także czasami fajnie sobie po, poucierać. Z mojego punktu widzenia, moi drodzy, jest wszystko rewelacyjne, świetne, cudowne. Atmosfera, co najważniejsze, jest e, rodzinna i chciałbym podziękować. Ja bym chciał być na każdej wigilii, która tutaj dzisiaj była przedstawiona. Z miłą chęcią bym się tam odnalazł i znalazłbym tam jakąś tą wisieneczkę, którą bym chciał spróbować. Także ja jeszcze raz bardzo dziękuję Wam i, i wielkie brawa dla Was, moi drodzy, za ciężką pracę i trud.
Wszystkie nagrody mają równą wartość, a zostały ufundowane przez starostę tczewskiego, pana Józefa Puczyńskiego i burmistrza miasta i gminy Gniew, panią Marię Taraszkiewicz-Górzyńską. Pana burmistrza proszę o wręczenie bonów i dyplomów, a przedstawicieli szkół proszę o wystąpienie.